Ja myślę, że nie to jest tego wynikiem. Ja myślę, że świat w ten sposób <clears throat> stara się zabezpieczać w energię na wypadek tego, co ma się wydarzyć. Odbieram to jako znak, że jeżeli świat zabezpiecza się szybko w energię w tej chwili, cenami także każe nam oszczędzać tą energię, oznacza to, że coś się niechybnie zbliża, że to jest jak gdyby ostatni okres, w którym takie działania mają sens, ponieważ my o tym nie wiemy, a rządy mogą o tym wiedzieć. Ktoś kiedyś na moim kanale, parę osób, pisało mi tak: Panie Jackowski, nawet jak nie chcesz pan wszystkiego mówić, to jak coś się będzie zbliżało, to chociaż wtedy pan daj znać. Chyba zaczyna się ten czas. Mocno to czuję. Już się to kojarzyło. Stanie się to w nocy. <clears throat> Nalot na budynek. Albo jakieś rakiety uderzą, albo to będzie nalot z jakiś samolot. Jakiś samolot, samoloty. Nalot na budynek. To będzie budynek należący do jakiejś administracji. To się stanie poza Europą. Ten nalot nastąpi nad ranem, ale to będzie jeszcze noc. I potem będzie trochę godzin ciszy, braku odwetu, cisza.
I po tych kilku, kilkunastu godzinach ciszy nastąpi odwet. Ale odwet będzie nieadekwatnie duży do tego, co się wydarzy jako to, co nad ranem się wydarzy. Odwet będzie nieadekwatnie duży. I to się wydarzy między dwoma państwami. To nie będzie coś, co raptem jakaś część świata, czy jakaś grupa państw coś zacznie robić. To będzie na początku między dwoma państwami. Zaznaczam. Będzie nad ranem uderzenie w jakiś budynek związany z administracją. Trochę godzin spokoju, niecała doba. I odwet kompletnie nieadekwatny swoją wielkością, o wiele większy, jak to, co się stało. Powiem więcej. To będzie trzecia i ostatnia prowokacja, którą zapowiadałem. Dwie były. Stoimy przed trzecią. To będzie kompletna prowokacja. Ci, co otrzymają z powrotem odwet, nie będą mieli nic wspólnego z tym budynkiem administracji. To, co się z nim stanie.
Dziwna jeszcze jedna rzecz, bo będzie się mówiło w pewnym miejscu tam o skażeniu środowiska, którego tak naprawdę nie będzie. Że w jakimś miejscu zostanie coś skażone, a tak naprawdę to nie będzie prawdą. Pytacie Państwo, ewentualnie kiedy robić zapasy. To ja mam odczucie, że to w takim momencie. Że w momencie, kiedy to, co powiedziałem w nocy, ale już bliżej godzin porannych, stanie się coś z budynkiem jakimś administracji w konkretnym państwie, wówczas i potem nastąpi ten odwet, wtedy należy sytuację traktować poważnie. I nawet w trakcie tych 2-3 tygodni, kiedy to wydawać by się mogło, że świat się obudził i politycy zaczynają głośno, niektórzy w niektórych państwach się sprzeciwiać, i wydawać by się mogło, że to się uspokoi, to to się nie uspokoi. Tak jak powiedziałem, trzecia próba prowokacji ma szansę się powieść i wszystko na to wskazuje. To nie jest tak, że coś dzieje się teraz z zaskoczenia i na przykład czy Rosja, czy Chiny, czy widzą, że coś jest nie tak. Nie, to ja uważam, że państwa to wiedzą. To jest bardzo czytelne, jeżeli my sami zauważamy, że coś dziwnie się ściśnia, coś dziwnie się robi na tym świecie, no to bądźmy pewni, że Kraje decydujące na tej grze w szachy na świecie, grze w szachy polityczne, wiedzą, że coś się kroi i prawdopodobnie doskonale wiedzą, co się kroi. Ja już kiedyś mówiłem, świat tak naprawdę przestał z sobą dyskutować. Strony przeciwne jakichś układów, czy gospodarczych, czy wojskowych, te państwa przestały z sobą uprawiać zdrową dyskusję polityczną, zdrowe poróżnianie się, ale zdrowe jako różne siły, ale wszyscy nastawieni na pokój. Świat przestał z sobą rozmawiać z tego powodu, że wisi to bardzo mocno nad nami, nad światem. Ale powiem Państwu tak, że jeżeli uważacie, że to, co powiedzmy już się wydarzyło, a gdzieś tam ktoś mniej więcej mówi, że zaczyna się to normalizować, zaczyna się to uspokajać, to ja powiem Państwu, że to jest preludium do wydarzeń. I tu niekoniecznie tylko te zagrożenie militarne. Tu jeszcze zaczną się dziać inne rzeczy, które przyczyny tego, co się będzie działo, będą zganiane na całkiem, że to są całkiem inne przyczyny. Nie zorientujemy się. Nie mam odwagi i nie będę miał odwagi Państwu tego powiedzieć nigdy. Mi się wydaje, że nikt z Was by czegoś też tak głośno nie powiedział. Ale spokojnie. Powiedziałem o czymś, co jest czytelne dla obserwatora. Początku. Janusz i Grażynka. Trzecia prowokacja to przenośnia do trzeciej. Nie, to dosłownie trzecia prowokacja. Zwróćmy uwagę, że były one dwie.
Na początku to był bodajże przełom stycznia i lutego, kiedy no, pewien generał irański, całą tą historię znacie. Druga prowokacja to był Liban, co też przepowiedziałem, że w okolicy Izraela wybuchnie brudna bomba i to był Liban. I ten dziwny wybuch. Trzecia, dopiero trzecia prowokacja się ma powieść. Cokolwiek przez to, co czuję, wam mówię. Mówię Państwu tak, że na podstawie tego, że w swoim życiu naprawdę wiele spraw potrafiłem wyjaśnić, wiele rzeczy globalnie poczuć, nieraz w sposób perfekcyjnie precyzyjny. No pomyślcie, jak gdyby nasz kraj miał zacząć wchodzić w to, co ma się wydarzyć na świecie, to zacznie się to od wąskiego paska na wschodniej granicy odłączone od całego kraju. No tak jest. To są takie rodzynki, to są takie brylanty w tych poczuciach. Oczywiście wy to odbieracie inaczej, bo widzicie Państwo, co się ogólnie dzieje i jak to wygląda. Oczywiście każdy może powiedzieć, no tak, jest zaraza, powstał kryzys. To wszystko i można w tą tezę skleić, ale jest jeszcze coś więcej, co każdy z nas odczuwa. Tak przynajmniej mi się wydaje. Mianowicie coś, co każdy z nas, wydaje mi się, czuje przez skórę, że coś nie gra, że to coś dopiero ma nastąpić. I patrzę na wasze komentarze. Napiszcie, uważacie tak czy nie? Coś sprawdzę i zaraz powiem. A.
Pierwsze, nawet sprawdzałem w Wikipedii. Pierwsze, mówisz, dawaj na luzie, wyrzuć logikę. To mi się skojarzyło słowo Imperium Osmańskie. Zdrada Imperium Osmańskie. Zdrada wyjdzie z Imperium Osmańskiego na Imperium Osmańskie. O! Przyjdzie moment, że Polska będzie w takiej sytuacji, że będzie zamkniętym krajem. Albo będzie się nam wydawało, że jesteśmy kompletnie zamkniętym krajem. Nie izolacja, zamknięty. Ja nie wiem, czy to mieszać z tymi zdarzeniami, czy to może być coś osobnego. Ale może się wydarzyć coś takiego, że nasz kraj chyba nie może nastąpić okresowe czy jakieś tam zawieszenie Polski w członkostwie w Unii Europejskiej. Nie wiem. No, nawet nie będę wpisywał. No, mówię to, co czuję.
Pod tym względem będzie fiasko premiera, gdzie premierowi będzie się wydawało, że on swoją postawą coś naprawi, a okaże się fiaskiem to. I Europa się po pewnych rzeczach posunie bardzo daleko w stosunku do Polski, że będzie okres, będzie czas, w którym Polska będzie zamkniętym krajem. Dzięki Mario Zakopa. <laughs>
Chcesz więcej zleceń dla swojej firmy? Chcesz pozyskiwać więcej klientów? Potrzebujesz leadów, danych.
Dojdzie do tego, że Unia Europejska będzie chciała, <laughs> ja źle to nazywam sankcjami. Unia Europejska będzie chciała jako karę dla Polski zrobić coś w rodzaju zamrożenia, nie wiem co, no. Polska tak nabroi, albo tak źle swoją dyplomacją pokieruje w stosunku do Unii Europejskiej, że Unia Europejska narzuci coś Polsce, że jeszcze nigdy żaden kraj europejski, będący w Unii Europejskiej, nie otrzymał tego, co otrzyma Polska. I to będzie działanie na przetrzymanie. A zarazem pokazanie innym, trochę niesfornym krajom, chociażby Węgrom, że Unię stać na o wiele bardziej daleko idące kroki w stosunku do państw członkowskich, jak to się wydaje. Przykładem będzie Polska.
Mario, masz rację, zbyt delikatnie podchodzę. A tak nie powinienem. Rząd się może przez to pogrążyć. Premier może odnieść wielkie fiasko. Unia się nie ugnie przed premierem i przed tym rządem. A nasz kraj o wiele więcej straci przez to, ponieważ źle na nasz kraj zacznie patrzeć Grupa Wyszehradzka. To jest taka grupa kilku państw, która no jest taką umowną polityczną unią w Unii. Nonsensy, ale dobra. Rząd będzie ludziom rozdawał bony. Niektórym ludziom czy rodzinom będą przysługiwały bony. Czemu nie pieniądze, a bony? No ale tak to kojarzy mi się.